Dzisiaj chciałbym zajrzeć do, do psalmu. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Będę słuchał, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom. Będę słuchał. W moim kościele parafialnym proboszcz paręnaście lat temu stwierdził, że w witrażach czy w oknach kościoła umieści dziesięć przykazań. Wszystko pięknie się wydaje, idea jak najbardziej wzorcowa, dziesięć przykazań, każdy może sobie przypomnieć, yy, będąc w kościele. Ale co mnie zawsze zadziwia, że zabrakło tam pierwszego słowa. Be- Słuchaj Izraelu. Nie ma właśnie tego zdania. Słuchaj Izraelu. Yy, Proboszcz zaczął od dalszego ciągu, że, że Pan jest jedyny. I to są słowa Jego przykazań. Zachowujcie je. Nie ma słuchaj. Wiara rodzi się ze słuchania. To słuchanie jest jakby podstawową, podstawową czynnością, którą człowiek wierzący powinien wy- wykonywać. Słuchać. I teraz spójrzcie, kochani, na, na wasz tydzień, na wasz dzień. Ile, co słuchamy przez cały dzień? Co wchodzi do nas w różnych słowach? Jakaś piosenka, muzyka, film, dialogi, rozmowy. Słuchamy wielu, wielu rzeczy i wielokrotnie nie ma to nic wspólnego, yy, nic wspólnego z słuchaniem Boga. Rozmawiamy o polityce, rozmawiamy o sprawach ekonomicznych, o pieniądzach, rozmawiamy o innych rzeczach. I, a, a zobaczcie, co mówi ten psalm. Bardzo prosto. Będę słuchał tego, co mówi Pan Bóg. Oto ogłasza pokój swojemu ludowi. Chcesz mieć pokój? Słuchaj Boga. Na pewno warto słuchać nie tylko w tej przestrzeni liturgicznej czy kościelnej, jak się pójdzie na mszę świętą i słucham Boga. O, wtedy jest ten czas dla Niego. A cały dzień to moje słuchanie wędruje po wszystkim, co Bogiem nie jest. Potem nie ma pokoju. Nie będziesz miał pokoju, jak nie będziesz słuchał. Słuchaj, a będziesz miał pokój. Chcesz zachować przykazania i chcesz żyć przykazaniami, to najpierw ich słuchaj. Amen.